Bycie tatą to wyjątkowa przygoda. Towarzyszenie maleńkiemu człowiekowi od pierwszych dni życia, nauka chodzenia, pierwsze słowa, a nim się obejrzymy, zeszyty, tornister i pierwszy dzień w szkole. Rodzicielstwo to mnóstwo radości, wspólnej zabawy i wielka odpowiedzialność, ale też ocieranie łez, opatrywanie ran. To wspieranie dziecka na każdym kroku, ale także uczenie, jak radzić sobie z porażkami, trudnościami, konfliktami. To właśnie wy, drodzy tatusiowie, jesteście pierwszym wzorem męskości dla swoich synów i córek. To bez wątpienia ogromna odpowiedzialność. Rola, która nie kończy się w chwili ukończenia przez dziecko osiemnastego roku życia. W dniu waszego święta życzę wam, byście czerpali jak najwięcej z misji, jaką jest ojcostwo. Nasze dzieci uczą nas więcej, niż sobie możemy wyobrazić. Życzę wam również pogody ducha, radości z czasu spędzonego w gronie swoich dzieci, nawet gdy te są już dawno dorosłe. Wszystkiego dobrego!